Dobra, siemano.
Siema.
Koty grzeją się, bo tata wrócił właśnie. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku yy, chcieliśmy powiedzieć, że... Masz światło?
Tak, tak.
O, to jest Ursusik. To otworzymy może, co? Tutaj wrota. Słuchajcie, chcieliśmy powiedzieć, dzisiaj mamy dwudziesty jest? dwudziesty, nie? dwudziestego stycznia yy, i pewnie dziś zaraz wleci ten film. siedemnastego stycznia, słuchajcie, założyliśmy firmę TRAVI_GARAGE. Yy, właśnie, żeby już działać legalnie, bo gdzieś tam dzięki temu, że nas oglądacie, bardzo nam miło, no to już jakieś tam pieniążki, co prawda jak się z nimi, nimi wszystkimi podzielimy, to nie wiadomo, czy będzie je widać w ogóle na stole, ale już jakieś pieniążki się udaje zarabiać i musieliśmy, żeby to legalnie przepłacać, yy, otworzyć firmę po prostu, no bo to wiadomo, wszystko w naszym kraju jest opodatkowane, więc yy, co? No i tutaj stwierdziliśmy, że no teraz tutaj yy, działamy też z napędem dla Jokera. Yy, część z was na pewno nas lubi bardzo, ale pewnie są takie osoby, co nie. No i pewnie, nie mówię, że tak by było, ale mogłoby tak być. Życzliwość ludzka <laughs> nie zna granic, więc yy, działalność rozszerzyłem też o usługi yy, tutaj takie warsztatowe. Także jak ktoś będzie chciał teraz do nas przyjechać, nie wiem, pospawać sobie wydech, wymienić kurde olej czy cokolwiek, paragonik, nie ma problemu, fakturka, yy, wszystko, wszystko legalnie, od wszystkiego odprowadzimy już teraz podatek dochodowy, także co? To jest taka im-, informacja a propos właśnie firmy. A teraz tutaj kto? Tata alarmował, że sprężarka siadła, jo?
Tak, po dziesięciu motogodzinach.
Aha. Ale Rafał ją coś tuningował, nie?
Czy nie wiem?
Tak, zaraz
Naprawiana była przede wszystkim.
naprawiana, ale Rafał tu podłożył jakąś blaszkę, mi gdzieś mówił.
A to nie wiem tego. No była zrobiona nowa. Znaczy cylinder to chyba był stary mój od, od mojego ciągnika, ale był dobry. I tata wczoraj jechał i, i mówi, że coś grechocze, także no zaraz zobaczymy, co tu się dzieje.
Dawaj.
Z tą sprężarką.
Na zimnym.
Odpalanie na zimnym. Nie był dzisiaj w ogóle odpalany.
To już hałasuje. Wypięła się.
Działa?
Chyba tak, to pompuje, słychać. Nie ma baza.
A może trytytka się zmarzła?
Może. No, pompuje. Nie mamy awarii.
To pozdro dla taty, który właśnie w kuchni tam pewnie pije kawę. <laughs> Zanim, <laughs> zanim się... Chociaż to generalnie było oczywiste, że w sześćdziesiątce sprężarka może się popsuć, ale nie tym razem. Widocznie Rafał coś tam dobrze przetuningował. Rafała dziś nie ma, ale no, okazuje się, że pompuje. Dobra. Działa.
Działa, no dwa bary już napompowane.
To chodź się przejedziemy, zobaczymy jak się przejedziemy. Dobra. Gdzie ona ma ten tu?
Tu.
To jest ten. Ja to się...
No już prawie trzy bary jest.
No. Nie ma jak to sobie się przejechać Ursusem C trzysta sześćdziesiąt przez wieś. O, tata, tata, tata zdziwiony.
Wyłączyła się, trytytka musiała puścić i to...
Wyłączyła się?
Tak, no już ma cztery bary, trzy bary już napompowane.
A ja tam próbowałem i... Coś ona tak rzęziła, nie?
Tata, wy, wy, wypadłeś z obiegu. <laughs> Tata wy, wypadł z obiegu, kurde. Teraz młodzi rolnicy są na fali. Dobra. Ja już mówiłem kiedyś na odcinku, bo już się wydało, znaczy wydało, okazało teraz, że ja jestem muzykiem. To jest tak cicho w tej kabinie, że ja muszę tu coś nagrać, bo mam też...
No już się nagrywa.
Dobra. Jak tam trzyma? Ile sześć barów?
Mhm, prawie.
Tak, dobra. Chcieliśmy zmienić telefon na Patryka, bo iPhone pochodził dziesięć minut i tak długo. Nie, ja mam iPhone'a pięć lat i ma zepsutą baterię. Muszę się zebrać w końcu i to wymienić. Dobra. Mhm.
Jakiś fan. Patrzy.
<laughs> Słuchaj sprężarkę, nie?
Teraz to turbina.
Było. Coś tu szyba brudna strasznie.
W ogóle ten ciągnik cały praktycznie.
Brudne jest, no. Ładnie siłowniki od wspomagania. Lepiej się jeździ niż samochodem.
Za... Za wiele się nie najeździłeś.
No trochę tam kiedyś jechałem po podwórku. W sumie my wszyscy się nim dużo nie najeździliśmy. No Rafał z tatą najwięcej, no ale... Wydech.
No ja nim zorałem około hektara, ale tyle kamieni, co tam u mnie jest, to w końcu zrezygnowałem z tego ciągnika i pługa, bo bym na lemiesze nie zarobił.
O. Tu mocno można dotknąć. No, no. No okej. A tu już coś gdzieś było stuknięte.
No bano jak się robi.
No. Ale no to, to musi, no. Myśmy musieli nie robić, żeby się, się nie ten, nie?
Spadł śnieg, ale już, już dzisiaj puszcza. Wyjechałem ruskiem, ponieważ przygotowuję sobie tutaj miejsce na, na tokarkę, która do nas przyjedzie. Kupiłem najtańszą farbę. Chcę trochę psiknąć na biało, bo jak się później założy jakieś lampy, to wtedy, żeby było coś widać.
A jak będą jasne ściany, no to będzie bardziej to światło odbijać. Tutaj mamy taki murek. Jeżeli ta tokarka nam się tu zmieści, mamy trzy siedemdziesiąt do tego tu momentu, a nie chcemy, żeby tu nam wystawało, bo nieraz tu się wjeżdża właśnie ciągnikiem i tak dalej. To chcemy ją tu wstawić. I jak nam się zmieści, no to będzie fajnie, bo wtedy sobie ten murek podniesiemy z jakiejś płyty O S B albo karton gipsu do góry i takie się zrobi nam pomieszczenie fajne na tokarkę. I będzie właśnie szczelnie i nie będzie się nam kurzyć, bo no tokarka to musi być jednak w czystym miejscu, żeby się nie kurzyło, bo to łoże wszystko jednak dostaje, yy, dostaje tego piachu i, i to się wszystko zużywa szybciej. Dlatego na razie jak przyjedzie, no to sobie ją przykryjemy plandeką. Jeżeli nam tu się zmieści, no to tylko zrobimy sobie murki tutaj, ścianę i będzie fajnie. Kupiłem farbę białą i tu sobie to wszystko pomalowałem. Tu jakaś stara yy, jakaś stara mówka jest. Zobaczymy, czy tu prąd jest. Muszę przynieść tylko żarówkę i to sobie wszystko posprawdzać. No i takie sobie tu pomieszczenko, pomieszczenko mamy. O, a tutaj jeszcze leży most. Udało nam się kupić go na złomie. Myśleliśmy, że trochę mniej waży, bo zapłaciliśmy w sumie nie tak źle, bo dwa pięćdziesiąt za kilo, ale się okazało, że most waży pięćset, pięćset kilo. Także, także Patryk pojechał, go przywiózł i kosztował on tysiąc czterysta złotych. No ale, ale jest, jest kompletny, także będzie z czego odłubać, jeżeli nawet ten środek będzie coś z nim nie tak, ale raczej tam chyba luzu nie ma, bo sprawdzał Patryk. To mamy tu jeszcze ten z wojska od, od tego mostu, co do Jokera szedł, to będzie można środek sobie przerzucić w razie coś. Ale myślę, że, że ten będzie git. Także to jest takie masywne, że jakiś napęd może się z tego znowu zrobi.
Tak to wygląda. Bębny znowu będą, hamulce trzeba będzie rozebrać, zobaczyć yy, co tam jest w środku i może się wystawi, może ktoś to kupi, a jak nie, no to trzeba po prostu je na złom zawieźć i trochę pieniędzy odzyskać. A maluję sobie takim pistoletem na sprężarce. Tu akurat nam przewód starczył z garażu. I wcześniej już sobie zagruntowałem to, wylałem tu dziesięć litrów gruntu na te ściany, żeby to trochę związało, bo tu wcześniej było wapnem malowane i tak troszkę to się skleiło i teraz białą farbą. Wkręciłem żarówkę, ale niestety nie, nie działa. Także musi coś być albo w oprawce, albo w, w pustce, bo yy, przełącznik rozebrałem i w środku, jak sobie na krótko zrobiłem, to, to nie świeciło, a ten drugi przełącznik jest od lampy tej na zewnątrz i on działa. Także, także to musi być widocznie wina gdzieś tam w pustce albo w oprawce, ale to już tam sobie ogarnę później. I jutro będzie film z tokarki, jak byliśmy ją zakupić z oględzin, a tokarka już we wtorek powinna do nas przyjechać, także też jestem właśnie ciekawy, czy się zmieści i jak to tutaj wszystko będzie, będzie grać.
Two to the one, from the one to the three. I like good pussy and I like good trees. Smoke so much weed you wouldn't believe. And I get more ass than a toilet seat. Three to the one, from the one to the three. I met a bad bitch last night in the D. Let me tell you how I made her leave with me. Conversation and Hennessy.